Witamy Państwa serdecznie w pierwszym odcinku naszego podcastu W koronach drzew. Będziemy rozmawiać o przyrodzie, o środowisku, o lesie, no i przede wszystkim też o ludziach, bo są nieodłącznym elementem tego wszystkiego. Ja nazywam się Hanna Kocoń, a moim gościem dzisiaj jest Tomasz Pacia. Witaj, Tomku. Jesteś nadleśniczym Nadleśnictwa Rudy Raciborskie, oprócz tego przyrodnikiem, członkiem Polskiego Towarzystwa Leśnego, miłośnikiem przyrody i ludzi zapewne.
Cześć, witam. Tak, z lasem związany jestem od wielu lat, bo już będąc nastolatkiem chciałem zostać uczniem technikum leśnego. Zawsze mnie interesowały drzewa, interesowały mnie zwierzęta i relacje, jakie zachodzą w lesie. A w tym wszystkim jest człowiek.
Dobrze, dzisiejszym tematem naszej, takim przewodnim naszej rozmowy będzie klimat. Z tym, co się zmienia, tym, co się dzieje i tym, co się dzieje wokół nas i w lesie. Na temat klimatu mówi się sporo. Jest to temat bardzo ważny. I, i tak, i możemy podzielić, że opinie na temat klimatu w, środow- w, w społeczeństwie są takie, że są osoby, które w zmiany klimatu totalnie nie wierzą, ale na szczęście tych osób jest coraz mniej. Kolejną grupą są ludzie, którzy wierzą w zmiany klimatu i swoje życie też podporządkowują tym zmianom, starają się coś zrobić. I ostatnią grupą są ludzie, którzy wierzą, ale nie wierzą w to, że mamy jakikolwiek wpływ, no bo mają korporacje, mają duże państwa, środowiska, a my jako jednostka możemy zrobić niewiele. A gdzie w tym wszystkim są lasy państwowe? Na którym poziomie?
Gdzie są lasy państwowe? Lasy państwowe są w tym miejscu, że mamy możliwość kreowania lasu w tej chwili. Jego, możemy podjąć próbę, żeby go dostosować do tego zmieniającego się klimatu. Mam tu na myśli próbę zmiany, może nie tyle gatunkowej, ale wiekowej lasów. Bo wbrew obiegowej, obiegowej opinii wydaje mi się, że jednak stare lasy są mniej odporne, i to potwierdzają badania, na przykład na obniżanie się poziomu wód gruntowych. Młode drzewa, jak każdy młody organizm, adaptuje się lepiej do trudnych warunków. Ja to obserwuję na pożarzysku w Nadleśnictwie Rudy Raciborskiej, gdzie od trzydziestu lat po totalnym zniszczeniu lasu na cztery i pół tysiąca hektarów widzimy, jak młode sosny wzrastają na tym terenie, mocno odwodnionym, zdegradowanym, ale nie usychają, rosną.
I myślę, że tutaj też trzeba podjąć taką szczerą rozmowę, żeby te lasy wzbogacać w nową generację, w nowe pokolenie drzew, które lepiej się będą adaptowały. A pamiętajmy, że za sto lat one będą starymi drzewami. A nie możemy tylko myśleć o swoim pokoleniu, tu i teraz, ale myślę, że jako odpowiedzialni za ten cały ekosystem musimy myśleć o przyszłych pokoleniach.
Dobrze, tak jak wspomniałeś, odnowiliście bardzo dużą powierzchnię i to też obserwujemy na innych obszarach na terenie tutaj Śląska i także całej Polski, ale zostało to odnowione jednak w sposób sztuczny. Czyli to nie było w sposób naturalny, czyli poprzez obsianie się drzew. W małym stopniu było wykorzystane odnowienie naturalne, tylko to były wprowadzone sadzonki, no jakby nie patrząc, według schematu od sznurka. Czyli no, czy to nie jest, sprawia tak, że to jest mniej odporne na wszystko i zmniejsza bioróżnorodność?
Haniu, dziękuję za to pytanie, bo ono jest, ale niestety nie mogę się z Tobą zgodzić, ponieważ z pożarzyskiem jestem związany, mogę powiedzieć, od początku. To znaczy nie ja podpaliłem ten las, żeby nie było, ale pamiętam dwudziestego szóstego sierpnia dziewięćdziesiątego drugiego roku, to była końcówka wakacji, byłem uczniem technikum leśnego i z okien mojego domu widziałem początek tego pożaru. Te pierwsze słupy dymu, oddalone o kilkanaście kilometrów, przez kilka dni towarzyszyły wszystkim mieszkańcom. Ale co do odnowienia, i tutaj się z Tobą nie mogę zgodzić, ten las w trzydziestu procentach powstał z odnowienia naturalnego. Większość to brzoza, gatunek pionierski, jak wiemy, który pokrył bardzo szybko ten teren. Drugim gatunkiem na powierzchni około czterystu hektarów była sosna. I tu taka ciekawostka. Pożar był w sierpniu, a w tym okresie sosny już mają wykształcone nasiona w szyszkach. Pożar też nie był zjawiskiem totalnym. To nie było tak, że wszystko się spaliło i została tylko kupka popiołu. Po prostu ogień często szedł powierzchnią ziemi i zabił miazgę w szyjach korzeniowych. Nasiona po kilku dniach z szyszek spadły na ziemię przygotowaną przez ogień, nie było konkurencji chwastów i wykiełkowały. Także w dokumentacji mamy tysiąc pięćset hektarów odnowień naturalnych i myślę, że to jest ciekawa i świetna informacja, bo dużo teraz się mówi o odnowieniach naturalnych, o ich promowaniu, o ich zbawiennym wpływie na las, na środowisko, a tam na tym terenie tyle udało nam się uzyskać tych odnowień. Więc wtedy już leśnicy zwracali na to uwagę. Ale co chcę powiedzieć, no zostaje Twoje pytanie i pozostałe kilka tysięcy hektarów. Tak, faktycznie, one zostały posadzone sadzonkami wyhodowanymi w szkółkach leśnych. I też często spotykam się z twierdzeniem, że to są odnowienia sztuczne, bo i my leśnicy nawet kiedyś nazywaliśmy te odnowienia. Ale słowo sztuczne kojarzy się bardziej z plastikiem, prawda?
Hmm.
Z jakimś produktem, wytworem przemysłowym.
Wytworzono dodatkowo.
Tak, tak.
Ja nie widzę nic sztucznego w sadzonce na szkółce, bo zaczynając od nasion, skąd bierzemy nasiona? Przecież nasiona bierzemy z drzewostanów. W moim przypadku akurat mam za szkółką w Nędzy drzewostan wyłączony nasienny, inne gospodarcze drzewostany. Skąd bierzemy te nasiona? I wysiewamy sobie na szkółce, one tam wzrastają w zależności od technologii, mogą rosnąć pół roku, akurat tak u nas się dzieje, a na innych szkółkach w ciągu roku czy dwóch lat, a potem wracają do lasu. I oczywiście może się zdarzyć, że trafią akurat w miejsce tego lasu, który wcześniej rósł. Więc nie można mówić o jakimś wielkim tutaj zachwianiu genów i tak dalej, a tym bardziej, że to jest coś sztucznego i coś złego.
A jak jednak z tą y, różnorodnością biologiczną? No, czy te gatunki w ogóle się miesza później na, na tych powierzchniach y, odnowieniowych? Czy, czy to są całe połacie, powiedzmy, sosny? Bo jednak jak przejeżdżamy przez Polskę, przez Śląsk, no to wszędzie przy drogach widzimy samą sosnę. Gdzieniegdzie jakiś pas dębu się pojawi, ale tak to mamy głównie sosnę. No, z czego to wynika?
Świetne pytanie, bo też często się mówi, że tylko mamy sosnę, mamy monokultury i tak psioczymy na nie, że to jakieś błędy naszych poprzedników i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście w ujęciu historycznym, a jesteśmy na Górnym Śląsku, gospodarka leśna od dwustu lat była podporządkowana przemysłowi wydobywczemu. Zależało, żeby było dużo sosny czy w górach świerka iglastego drewna, które można wykorzystać do zabudowy chodników. I tak też od dwustu lat była kreowana ta gospodarka. Lasy były mieszane, wycinane, a w to miejsce wsadzano właśnie sadzono czy siano, świerki, a na niżu sosna, żeby szybko te lasy urosły. Ale to jest tylko część prawdy, ponieważ głównym takim wskaźnikiem dla leśnika, wyznacznikiem, co posadzić, to są warunki siedliskowe. I tutaj każde nasze działanie zaczyna się od analizy warunków glebowych. Nie da się wszędzie posadzić dębów, buków i jodeł, ponieważ Polska, jak popatrzymy, jest krajem, który przez wiele lat był poddany działaniu zlodowaceniom. Kilka zlodowaceń było. I ten lodowiec naniósł na teren Polski mnóstwo piasku. I duże obszary Polski, mam tu na myśli Mazowsze, bo akurat <laughs> tam często bywam, to są gleby piaszczyste, bardzo ubogie. I to rolnicy widzą, tam hodują tylko żyto, które ma małe wymagania, no a leśnicy sadzą sosnę. I to warunki siedliskowe determinują to, co możemy w tym lesie próbować wyhodować. Bo las różnorodny, złożony z wielu gatunków, jest bardziej odporny chociażby na zmiany klimatu. Te gatunki się uzupełniają, ale mówiąc o lesie nie możemy mówić tylko o drzewach, bo jak wiesz, też jesteś leśnikiem, las to również gleba, to również runo, I to również biocenoza zwierząt. Przecież w tym lesie jest mnóstwo ptaków, owadów i innych grzybów i mikoryz. To jest bardzo złożony układ, połączony wieloma zależnościami. I niestety my w swej historii, mówię my jako gatunek ludzki, wiele tych połączeń poprzerywaliśmy. I teraz bardzo szybko chcemy niektóre rzeczy naprawiać szybkimi decyzjami, nie do końca może przemyślanymi, może w dobrej wierze, ale niestety ten układ jest na tyle złożony, że wymaga przede wszystkim spokoju, rozwagi i badań naukowych.
I czasu.
Tak, a czas to jest, to jest ta wartość, a my jesteśmy bardzo niecierpliwi.
I czas.
I to w dyskusjach z ludźmi też często wypływa, bo w naszym ludzkim ujęciu dziesięć lat to już jest kupa czasu, a czterdzieści, ho, ho, to czterdzieści lat to jest cała kariera leśnika.
Tak, mówisz o tych naczyniach połączonych, o tych wszystkich zależnościach, ale czy przez w takim razie, czy przez tą ścinkę, którą się prowadzi, to pozyskanie drewna i czy to nie przerywamy wtedy za dużo tych naczyń połączonych?
Na pewno przerywamy i to w sensie dosłownym, bo ścinając sosnę przerywamy ciągłość cewek, które budują to drewno gatunków iglastych. Ale tak całkiem, całkiem poważnie. Oczywiście pełna zgoda, zrąb zupełny jest zaburzeniem, ale z definicji zaburzenie to jest okresowe, okresowa zmiana warunków. I po jakimś czasie, zazwyczaj po posadzeniu nowego lasu, a tu jeszcze chcę zapewnić Cię, żebyś się nie martwiła, że mamy pięć lat zgodnie z prawem, żeby ten nowy las tam powstał. Nieważne, czy będzie z odnowienia naturalnego, czy z sadzenia sadzonkami ze szkółki, o tym już mówiliśmy. Te, to młode pokolenie mm, zacznie się rozwijać i powoli to zaburzenie będzie mijało. Jednocześnie y, przez te lata będziemy na tej powierzchni z tymi młodymi sadzonkami, będziemy obserwować y, zmiany. Dla przykładu mamy taki gatunek lelek kozodój, to jest bardzo sympatyczny ptak, który preferuje tereny otwarte z młodym lasem, z młodym pokoleniem. Więc potwierdzę tą, czy powtórzę moją, moją tezę, że dla lasu i dla tych mieszkańców lasu też ważne jest, aby nie tylko tam były stare drzewa, ale dobrze jest, żeby były też ta różnorodność wiekowa, czyli młode i stare. Wtedy ten las będzie pełny, taki będzie bogaty, a tym samym będzie zapewniał właściwą no, perspektywę
A czy do, y, jakimś ratunkiem dla tego, czy żeby tak to nazwać trochę ogólnikowo, ratunkiem y, będzie też wprowadzanie tych różnych gatunków, to co nazywamy my jako leśnicy przebudową, czyli wprowadzanie y, innych gatunków dopasowanych aktualnie do siedliska, jest w przyszłości, jak możemy to nazwać, właśnie ratunkiem dla tego klimatu, dla tego zamierania. Czy to może być właśnie taką odpowiedzią na tę suszę?
Ja myślę, że temat przebudowy lasu, przebudowy drzewostanów, bo tutaj też zdania są podzielone, on jest w lasach realizowany już od, od wielu lat. Przykład tutaj właśnie Górnego Śląska, powstanie leśnego pasa ochronnego. Już wtedy w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych podejmowano decyzję, aby te lasy zdegradowane w sposób no, niespotykany w innych częściach kraju spróbować przebudować tak, aby mogły pełnić te swoje funkcje. Przypomnę, funkcję społeczną, funkcję przyrodniczą i funkcję produkcyjną, gospodarczą. Znaczy, że jak tak rozłożymy na czynniki pierwsze tą funkcję gospodarczą, to dojdziemy do tego, że tak naprawdę zaspokajanie potrzeb społeczeństwa to też jest dostarczanie społeczeństwu tego drewna, które powstaje z lasów. No bo każdy chce mieć w domu jakiś drewniany element. Nie wyobrażam sobie, że nie masz nic drewnianego w domu.
Hmm, bardzo dużo.
Każdy ma, bo to jest surowiec ciepły, przyjemny, tworzy klimat. Dość powiedzieć, że siedzimy sobie tutaj przy kominku i to pragnę zapewnić, że to nie jest sztuczny <laughs> kominek, tylko naprawdę jest tutaj drewno naturalne. <clears throat> Więc wymaga, wymaga to dużej, dużej takiej refleksji i ta, i ta przebudowa na pewno, na pewno jest metodą i powinniśmy ją kontynuować. I ona się wiąże z, z wycinaniem drzew, z zabiegami pielęgnacyjnymi na różnym etapie. Ale też nie jest możliwa na wszystkich terenach, bo tak jak wspomniałem, tam gdzie jest ta gleba najuboższa, na tych borach suchych, borach świeżych, których mamy bardzo dużo, no niestety w tej chwili mamy do wyboru tylko sosnę. Sosnę zwyczajną, która jest niesamowitym gatunkiem, ma bardzo szeroką amplitudę wymagań ekologicznych. I bardzo trudno będzie przebudować te lasy w dąbrowy. Po prostu te gatunki wymagające dobrej gleby i dużej ilości wody tam nie urosną. Najwyżej będą pełniły rolę podszytu, będą rachityczne. I, i cóż tam w tych lasach możemy zrobić? Powtórzę raz jeszcze. Tam ewentualnie możemy wprowadzić nowe pokolenie sosny, która, które to, to nowe pokolenie lepiej zaadaptuje się do zmieniających się warunków. Mam tu na myśli głównie deficyt wody i to zarówno w glebie, jak i w powietrzu.
Tomku, no bo jednak mówimy, duże pokładamy nadzieję w lesie. Nie jest bezdyskusyjne, że las jest nam potrzebny, ale to czy musimy go tyle wycinać?
No tak, to jest bardzo dobre pytanie. W ostatnim czasie jesteśmy no, oskarżani o masowe wycinki. Tutaj określeń jest, jest bardzo dużo, wręcz dewastacyjne, że tego lasu jest dużo. Drewno pozyskują zakłady usług leśnych, przerabiają tartaki, ale na końcu to ty i ja idziemy potem do sklepu i kupujemy sobie jakiś fajny mebelek, albo kupujemy ryzę papieru, żeby coś wydrukować, albo budujemy wymarzony dom i zamawiamy więźbę drewnianą, kupujemy dębową podłogę i tak dalej. To drewno, które jest pozyskiwane, w całości jest konsumowane. I oczywiście ja chcę tu odciąć się od eksportu drewna, który plus minus gdzieś tam wynosi dziesięć procent, ale ta pozostała ilość, te dziewięćdziesiąt procent, czyli ponad trzydzieści pięć milionów, myślę, metrów sześciennych każdego roku, konsumuje polskie społeczeństwo, więc to, no, oczywiście też jestem członkiem tego społeczeństwa, przedstawicielem i też konsumuję drewno. Bogacimy się jako społeczeństwo ogólnie, zużywamy coraz więcej papieru, tym samym drewna. I, i tutaj no, musimy sobie, zadałaś ty to pytanie, musimy znaleźć jako, jako właśnie społeczeństwo, jako cały kraj odpowiedź, czy jesteśmy w stanie na przykład ograniczyć pozyskanie drewna o połowę, a tym samym ograniczyć konsumpcję tego drewna. No bo jeżeli nie będzie popytu na drewno, to przecież nikt nie będzie go pozyskiwał. Musimy się z tym zmierzyć właśnie w świetle tych, tych wszystkich yy, oczekiwań teraz społecznych yy, i krytykowania pozyskania drewna. Ja nie chciałbym tutaj używać słowa wycinka, bo ono jest stosowane, myślę, w niewłaściwy sposób, gdyż sugeruje, że po tej wycince tam już nigdy ten las nie wróci. A przecież to nieprawda. Mówiłem już, każdy las w Polsce, i to nieważne czy państwowy, czy prywatny, a musimy pamiętać, że w Polsce również mamy ponad półtorej miliona hektarów, czyli blisko siedemnaście, szybko licząc, procent lasów, to są lasy prywatne. I ci właściciele mają takie same obowiązki jak lasy państwowe, bo ustawa o lasach obowiązuje wszystkich. Nawet jeżeli gmina jest właścicielem, to również wójt, burmistrz muszą stosować się do zapisów tej, tej ustawy o lasach. Haniu, jeszcze drążąc temat pozyskania, czy tyle musimy wycinać, to zastanawiam się, bo mówię, jednym z wariantów jest to, że zrezygnujemy jako społeczeństwo z konsumpcji, powiedzmy, połowy tego drewna, no i wtedy nie będzie pokusy, żeby pozyskiwać. A drugim rozwiązaniem jest, że będziemy importować drewno z innych krajów czy to z granic Unii Europejskiej, ale nie wiem, czy akurat udałoby się takie ilości znaleźć drewna. I w tym przypadku no, jest ryzyko, że to drewno może pochodzić, tak jak w tej chwili obserwujemy, że rośnie import drewna z Kazachstanu. A z tego, co pamiętam, to w Kazachstanie chyba nie ma za dużo lasów, tylko są stepy. Więc widzimy, jak różnego rodzaju sankcje są obchodzone i, i to drewno trafia zapewne z terenu Rosji do Kazachstanu i potem jako drewno już nieobarczone embargiem może trafiać na nasz rynek. Tam oczywiście ono jest pozyskiwane bez nadzoru, bez kontroli, co w globalnym bilansie dla naszej planety na pewno jest niekorzystne, więc tutaj też musimy to wziąć pod uwagę. Czy pozyskujemy drewno w lasach polskich, europejskich, gdzie mamy odpowiednie certyfikaty, są osoby, które za to odpowiadają, są fachowcy, jest to pod nadzorem, także nadzorem społecznym, szczególnie w ostatnim czasie. Czy będziemy kupować drewno z innych krajów do końca o nieznanym pochodzeniu? Przestrzegałbym przed, przed takim właśnie bardzo szybkim wnioskiem, że nie pozyskujmy drewna, bo będzie wtedy lepiej, bo te lasy będą lepiej rosły. Na pewno będą starsze, bo ich wiek będzie rósł, ale czy będą bardziej odporne na zmieniające się warunki? Nie wiem, mam wątpliwości, bo już też mówiłem, że to młode organizmy, młode drzewa są bardziej plastyczne, łatwiej się adaptują do zmieniających się warunków, no i więcej wiążą C O dwa. A przecież w tym bilansie globalnym o to też nam chodzi, aby lasy wiązały jak najwięcej dwutlenku węgla. No bo to jest ten gaz, który, który oskarżamy o, o te zmiany, o ocieplenie i tak dalej. Więc temat jest bardzo złożony i, i trzeba bardzo ostrożnie i z namysłem podchodzić do tych radykalnych propozycji, radykalnych zmian. A co do samego pozyskania już w strukturach lasów państwowych, to, to muszę Ci wyjaśnić, bo też spotykam się z takim często no, mylnym postrzeganiem, że my tylko pozyskujemy to drewno na zrębach zupełnych. Że całość drewna to są te zręby osławione, te złe zręby zupełne. A tak nie jest, bo pozyskujemy w tak zwanych cięciach przedrębnych, czyli dopóki ten las jest młody, to przerzedzamy go, po prostu wycinamy co któreś drzewo. Ja zawsze podaję taki przykład marchewki w ogródku. Żeby mieć tą marchewkę do chrupania przyzwoitą, no to musimy ją przerwać na jakimś etapie, czyli co którąś wyrzucić, czy rzodkiewkę tak samo, wtedy, wtedy te nasze owoce, te warzywa są, są odpowiednich wymiarów i, i są smaczne. I tak jest w lesie. Jeżeli nie będziemy robić tych zabiegów, To oczywiście on będzie miał inną strukturę, inną budowę. No i nie będziemy mogli pozyskiwać drewna. Nie? Więc jeżeli zakładamy, że odchodzimy od pozyskania, no to okej, możemy tak, tak prowadzić tą gospodarkę. Ale jednak ktoś te kilkadziesiąt milionów metrów sześciennych konsumuje drewna. Więc pytanie, czy jesteśmy w stanie sobie pozwolić na, na deficyt drewna w całym tym systemie gospodarczym.
No dobrze, czyli po prostu drzewa wycinać musimy, jeżeli chcemy mieć drewno. Ale czy to jednak mamy iść w tym kierunku tego drewna?
Znaczy,
Wykorzystania tego drewna? Czy to jest najlepsza alternatywa?
no, znaczy, <laughs> wydaje mi się, że to jest dobra alternatywa. Czy najlepsza? No nigdy nie mamy pewności, czy to jest najlepsza. To przyszłość pokaże, czy wybraliśmy dobrą drogę. Ale wszyscy wiemy, że drewno jest produktem ekologicznym, tak to określamy. Jest produktem odnawialnym. Mało jest materiałów na naszej planecie, które są odnawialne. Tutaj na Śląsku wiemy, mówiliśmy o tym, że dużo węgla pozyskiwano, wydobywano dużo, dużo węgla, ale ten surowiec, on się już nie, nie odtwarza, to jest jednorazowa akcja. Zostają tylko szkody górnicze. W lesie mamy ten komfort, że nawet jeżeli wytniemy drzewa w jednym miejscu, posadzimy nowe, to mamy gwarancję, że za sto lat te zasoby zostaną odbudowane i następne pokolenie będzie mogło z nich ponownie skorzystać. Nie rezygnujmy z tej szansy. To jeszcze chcę jedną rzecz powiedzieć. Myślę, że ona jest kluczowa, że każdego roku na każdym hektarze lasu, no znowu odwołam się do Nadleśnictwa Rudy Raciborskiej, bo mam przyjemność pracować w tym nadleśnictwie od stażu. To nie wiem, czy byłaś na świecie w ogóle, jak ja zaczynałem. Od dwutysięcznego roku. Tam przyrasta siedem metrów sześciennych co roku na każdym hektarze. Więc przeliczając to na całą powierzchnię, jeżeli my będziemy pobierać połowę, może siedemdziesiąt procent tego przyrostu, to oprócz tego, że ciągle będzie się to drewno odkładało, jesteśmy w stanie pogodzić i zapotrzebowanie, i potrzeby społeczne na drewno. I jesteśmy w stanie zaspokajać te potrzeby społeczne, o których się teraz dużo mówi, czyli turystyka po lesie, spacery po lesie, jazda konna, jazda na rowerze, bushcraft. Tych, tych form wypoczynku jest coraz więcej. Powiem też o tej ochronie przyrody, no, że te wszystkie, powtórzę raz jeszcze, te wszystkie chronione okazy, pojedyncze rośliny czy drzewa, one są objęte ochroną. Nikt nie wycina, nie niszczy tego. Nawet jeżeli są jakieś zabiegi, to robimy specjalną strefę buforową, żeby nie zniszczyć tych najcenniejszych fragmentów. Myślę, że to jest dobra koncepcja. Oczywiście nie twierdzę, że jest idealna i najlepsza. Może wymaga korekty. Rozmawiajmy o tym. Próbujmy znaleźć, modyfikujmy.
Ale nie rezygnujmy.
Podsumowując tak naprawdę tą naszą rozmowę, to można powiedzieć, że las jest bardzo skomplikowanym ekosystemem, tych naczyń połączonych jako takim nurcie przewodnim jakby pozostać. Ale tak, żeby taką konkluzję wziąć, co te lasy tak naprawdę dla klimatu znaczą? Te nasze lasy tutaj w Polsce, czy one mają wpływ na ten klimat i jak ważne są w tym wszystkim?
Znaczy w takim spojrzeniu globalnym to no niestety nie tylko lasy polskie, ale lasy europejskie no niestety nie odgrywają kluczowej roli w bilansie czy w obiegu C O dwa i w tych zmianach klimatycznych. Bo tutaj wiodącą rolę, czy kluczową rolę odgrywają lasy tropikalne w Brazylii, w Republice Konga. Tam to zielone płuca świata odgrywają kluczową rolę, są bardzo ważne. I problemem jest, że w dalszym ciągu ludzkość eksploatuje te lasy, niszcząc je bezpowrotnie. I to, myślę, jest ogromny, ogromny problem, z którym powinna się nasza cywilizacja, cywilizacja zmierzyć. Jeśli chodzi o, o lasy w Polsce, śmiem twierdzić, że one są w dobrej kondycji. Spełniają te wszystkie funkcje. Oczywiście musimy rozmawiać, jak ta gospodarka ma wyglądać w przyszłości, żeby bardziej ją dostosować do zmieniających się oczekiwań społecznych, do rosnących oczekiwań społecznych, tak bym to nazwał, i do zmieniających się warunków klimatycznych. Byłbym daleki od stwierdzenia, że one są zagrożone, że są już właściwie wycięte, że ich nie ma. Bo fakty, dane pokazują zupełnie coś innego. Więc jestem optymistą. Potrzebujemy spokojnego dialogu, rozważnych decyzji i myślę, że przyszłość będzie dla lasów w Polsce dobra, dla społeczeństwa tym samym również, no i dla nas, leśników.
To pozostańmy w tym optymistycznym nastawieniu. Ja Ci bardzo, Tomku, dziękuję za rozmowę. Moim gościem dzisiaj był pan nadleśniczy z Nadleśnictwa Rudy Raciborskie Tomasz Pacia. Ja nazywam się Hanna Kocoń i dziękujemy Wam za wysłuchanie pierwszego odcinka naszego podcastu W koronach drzew i zapraszamy do śledzenia następnych i słuchania.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, było mi niezmiernie miło. Życzę wszystkiego dobrego. Daszbur.